Dobry wieczór Państwu. Pierwsze liceum Poloneza, czas zacząć.
Jeszcze raz dobry wieczór wszystkim. Szanowne panie,
Szanowni panowie
zgromadziliśmy się w tej pięknej, przystrojonej hali, która na dzisiejszy wieczór i noc zamieni się w salę balową. Wspólnie z koleżanką Beatą Walewander
i kolego Irkiem Łukowiakiem.
mamy raz jeszcze zaszczyt powitać Państwa na dzisiejszym balu studniówkowym tegorocznych maturzystów pierwszego Liceum Ogólnokształcącego im. Jarosława Dąbrowskiego w Tomaszowie Mazowieckim.
Bardzo serdecznie witam i zaproszonych gości w osobie pana wicestarosty Dariusza Kowalczyka z małżonką oraz gospodarzy balu, uczniów, wychowawców i rodziców pierwszego liceum w Tomaszowie Mazowieckim. Tradycją w naszej kulturze Jest bardzo ważna, szczególnie ta, która wywodzi się ze staropolskiej obyczajowości. Czynimy więc jej zadość, organizując wyjątkowy, niepowtarzalny bal studniówkowy. Studniówka to wydarzenie niezapomniane dla jej uczestników, gdyż ma wymiar niemal symboliczny. Odzwierciedla także tradycję szkoły. Kultywowana jest wraz ze wspaniałym zwyczajem pięknie, perfekcyjnie zatańczonego poloneza, co mam nadzieję zaraz zobaczymy. Wszystkim, a także zaproszonym gościom udziela się ten niezwykły nastrój. Na tym polega jej paradoks. Organizowana co roku, a zawsze szczególna i niezwykła. Piękne stroje, uśmiechnięte twarze, wspaniałe dekoracje. To dlatego ten bal jest jedyny w swoim rodzaju. Nawet dla tych, którzy nie uczestniczą w nim po raz pierwszy. Studniówka ma wymiar radosny i sentymentalny jednocześnie. Przypomina o tym, że czas waszej nauki w liceum zbliża się do końca, że niedługo przekroczycie próg dorosłości. Ten zimowy wieczór skłania więc także do refleksji. Każe rozejrzeć się wokół i zastanowić, dzięki komu i dlaczego tu jesteście. Nie sposób więc dziś pominąć podziękowań dla nauczycieli, wychowawców, rodziców, współtwórców waszych edukacyjnych osiągnięć. Nie zapominajcie także o tym, że studniówka oprócz tego, że jest beztroską zabawą, zgodnie zresztą ze swą nazwą, oznacza, że do matury pozostało 100 dni, które można jeszcze wykorzystać, by odnieść sukces na egzaminie, od którego wyników będą zależeć wasze kolejne wybory życiowe. Przed wami jeszcze wiele wysiłku, starań i zaangażowania naukowego, by osiągnąć rezultaty zadowalające nas wszystkich. A teraz poddajcie się urokowi chwili, aby było ekscytująco, magicznie, jak na balu, o którym pamięta się latami. Cieszcie się sobą, życiem, czarem, nocy od innych łaskawszej. Życzę wszystkim niezapomnianych wrażeń, a maturzystom, by emanowali młodością, radością i entuzjazmem i aby spełniły się wasze marzenia, zrealizowały wasze plany. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję pani dyrektor za ciepłe słowa i życzenia. Dziękuję bardzo. Poproszę teraz pana wicestarostę Dariusza Kowalczyka o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu, Pani Dyrektor, szanowne grono pedagogiczne, drodzy rodzice, droga młodzieży, kochani maturzyści. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze zaproszenie na bal studniówkowy. Jest mi niezmiernie miło, że mogę z Wami tutaj świętować te 100 dni, które zostało do matury. Szanowni Państwo, mam tutaj wielki sentyment do tej szkoły, ponieważ dwaj moi synowie kończyli tę szkołę. Starszy trochę dawniej, młodszy Rok temu i bardzo miło wspominają tę szkołę, całe grono pedagogiczne, panią dyrektor. Szanowni maturzyści, życzę Wam przyjemnej, pięknej zabawy studniówkowej, a w maju życzę Wam jak najlepszych sukcesów maturalnych, żebyście się dostali do najlepszych szkół na wymarzone przez Was kierunki. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Chciałbym złożyć jeszcze list gratulacyjny od pana starosty dla Was, kochani maturzyści, na ręce pani dyrektor. Dziękuję.
Dziękuję panie wicestarosto i dziękuję również za życzenia od pana starosty.
Szanowna Pani Dyrektor, Pani Wicedyrektor, Szanowni Nauczyciele, drodzy wychowawcy, dostojni goście, pracownicy administracji szkoły, kochani rodzice, koledzy, koleżanki. Mam zaszczyt powitać na balu studniówkowym pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Jarosława Dąbrowskiego w Tomaszowie Mazowieckim. Spotykamy się tutaj dzisiaj dokładnie 100 dni przed ważnym wydarzeniem. Wydarzeniem, które zakończy i miejmy nadzieję ukoronuje 3 lata nauki w pierwszym LO. Egzamin maturalny, bo o nim mowa, będzie jednocześnie biletem do jutra, niepowtarzalnego, wymarzonego, dorosłego.
Przepraszamy, że zaczęliśmy o maturze, ale chyba ten temat wszyscy my uczniowie chcemy mieć już za sobą. Studniówka. W takich chwilach każdy z nas zadaje sobie pytanie, kiedy to liceum zleciało? Każdy z nas pamięta swój pierwszy dzień w szkole. Lekką niepewność i strach przed czymś nowym i zupełnie nieznanym. A dzisiaj jesteśmy już na ostatniej drodze ku dorosłości. Wielu dorosłych twierdzi, że szkoła średnia to najlepszy czas w życiu człowieka. Myślę, że wielu z nas, jeżeli nie wszyscy, podzielają to zdanie. W przeciągu tych ostatnich 3 lat stawialiśmy pierwsze kroki ku dorosłości, nawiązywaliśmy przyjaźnie, miejmy nadzieję, że trwałe, płakaliśmy, śmialiśmy się i podróżowaliśmy, bo nauka to podróż, która nigdy nie powinna się skończyć.
Dla jednych okres liceum może wydawać się tylko krótkim etapem w życiu. Jednak z perspektywy minionych lat mogę powiedzieć, że każdy z nas dojrzał. Z beztroskich nastolatków staliśmy się świadomymi swoich decyzji obywatelami. Nie bez przyczyny kresem edukacji w szkole średniej jest właśnie tak zwany egzamin dojrzałości. Życzę Wam, drodzy koledzy, maturzyści i sobie, aby podsumowanie wypadło bardzo korzystnie, abyśmy łamiąc pióra udowodnili naszą wiedzę.
Dziś, w ten wyjątkowy wieczór, mamy zaszczyt zaprosić Państwa na zabawę do białego rana. Wieczór ten jest ostatnim, który możemy spędzić we wspólnym gronie na zabawach i tańcach. Dziękujemy wszystkim tym, dzięki którym bal studniówkowy przeszedł z marzeń w rzeczywistość.
Jeszcze za pozwoleniem, pani dyrektor Iga, taką krótką notkę improwizacyjną. Chciałem powiedzieć do rodziców i do profesorów. W imieniu wszystkich uczniów obiecujemy, że na egzaminie maturalnym każdy z nas da z siebie wszystko i że będziecie z nas dumni.
Bal odbywa się 10 stycznia. Miejsce: Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Tomaszowie. Ze względu na ilość miejsc, dlatego że w dzisiejszym balu będzie uczestniczyło ponad 400 osób z zaproszonymi gośćmi, samych maturzystów jest około 200 z pierwszego liceum. Przygotowania do balu rozpoczęliśmy w miesiącu wrześniu. Na pierwszym spotkaniu utworzył się komitet organizacyjny, który przygotował całe przedsięwzięcie. Oczywiście większość rodziców zaangażowała się w to przedsięwzięcie, było szereg problemów do rozwiązania, które mam nadzieję nie będą widoczne w dniu dzisiejszym. Od propozycji dzieci, od rodziców staraliśmy się dopasować wszystkie elementy dzisiejszego balu, łącznie z tym, że zespół, który w dniu dzisiejszym gra rytm, był losowany czy wybierany przez nasze dzieci. Cały wystrój sali robiła pani, która się z tym profesjonalnie zajmuje, a jednocześnie jest matką maturzysty, który w dniu dzisiejszym będzie w tym balu uczestniczył. Oprawę cateringu przygotował nam restauracja Poseidon, która mam nadzieję, że dobrze przygotowała, przygotuje i wszyscy będą zadowoleni z tego przedsięwzięcia. Oczywiście mam nadzieję, że będziemy się bawić do białego rana i zakończymy to godnie w dniu jutrzejszym poprawinami, które się odbędą w godzinach popołudniowych. Panie starosto, szanowna pani dyrektor, wielce szanowne grono pedagogiczne, drodzy maturzyści, rodzice oraz wszyscy zebrani goście. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Jarosława Dąbrowskiego to szkoła z tradycjami, które sięgają początku ubiegłego wieku. Nasze dzieci, wybierając tę szkołę, nie myślały o wielu pokoleniach poprzedników, ale kierowały się tym, że to dobre liceum, które da im szansę na przyszłość. My, rodzice, powierzając na 3 lata dzieci państwa opiece, zastanawialiśmy się, czy dokonujemy dobrego wyboru, czy poradzą sobie państwo z ich niesfornymi charakterami, buntowniczą naturą, młodzieńczymi szaleństwami.
Dzisiaj wiemy, że nasze obawy okazały się bezpodstawne. Szanowni Państwo, coś się zaczyna i coś się kończy. Dla naszych dzieci czas nauki w liceum niedługo minie. Za około 100 dni przystąpią do egzaminu maturalnego, egzaminu dojrzałości. 3 lata dla jednych długie, dla innych jakże krótkie. Okres wytężonej pracy, nauki, wzlotów i upadków naszych dzieci. Czas nawiązywania przyjaźni, niejednokrotnie takich na całe życie. Chwile szczęścia i radości, a czasem smutku i żalu. Dzisiejszego wieczoru, dzisiejszej nocy czeka ich ten wyjątkowy studniówkowy bal, pozostający w pamięci młodego człowieka na długie lata. Jako jedno z wielu przyjemnych, pięknych przeżyć szkoły średniej. Zanim nas wszystkich pochłonie atmosfera dzisiejszego balu, pragniemy serdecznie podziękować dyrekcji, wychowawcom, nauczycielom, całemu personelowi szkoły za trud i wysiłek włożony w wychowanie naszych dzieci. To przecież wy kształtowaliście ich charaktery, pokazywaliście im drogi, którymi warto iść, określaliście granice, których nie warto przekraczać oraz wskazywaliście szczyty, które trzeba zdobywać. Szanowna Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele, dziękujemy Wam za poświęcony czas. Składamy wyrazy wdzięczności za opiekę, wykazaną cierpliwość, wyrozumiałość w stosunku do naszych dzieci. Dziękujemy też za to, że dziś Państwo są z nami na jedynym, miejmy nadzieję, niepowtarzalnym balu studniówkowym. Drodzy maturzyści, a za kilka miesięcy absolwenci pierwszego liceum, chcielibyśmy życzyć Wam połamania długopisów na egzaminie maturalnym, wymarzonych uczelni i kierunków studiów, które zapewnią satysfakcję na całe dorosłe życie. Zdobywajcie szczyty jeszcze niezdobyte, odkrywajcie miejsca jeszcze nieodkryte, chwytajcie rzeczy i chwile nieuchwytne. Bądźcie dumni z waszej szkoły i pamiętajcie, że to wy będziecie rozsławiać jej imię w Polsce i na całym świecie. Mamy nadzieję, że tylko miłe wspomnienia z pobytu w pierwszym liceum i tego balu pozostaną w waszej pamięci na całe życie. Szanowni Państwo, w imieniu Komitetu Organizacyjnego życzę wszystkim szampańskiej zabawy do białego rana i oby sił wszystkim nam starczyło. Dziękuję bardzo.
Prosimy przedstawicieli tegorocznych maturzystów o wręczenie upominków dla dyrekcji i swoich wychowawców. Zapraszam.